Witam. Temat będzie brzmiał tak na szybko. Słuchajcie, przypomniało mi się, mi się coś przypomni, nie? Ja tu sobie coś robię i mi się coś przypomni, że ja bym chciał wam coś powiedzieć. No dobra, słuchajcie. Zaraz, tu rekwizyt, te ramki, włączam. Też gdzieś powywozić, bo w tym garażu to jest za dużo tych wszystkich kratów, nie? Słuchajcie, to jest nasz ul, on jest ustawiony na ciepło, nie? Nie wiem, zobaczcie, czy to tak widać. No, ja teraz wychodzę z założenia, że on jest tu na ciepło i tu mam ten wylotek, nie? Ja już w ogóle od tego roku typowo wychodzę od tego założenia. Wcześniej wychodziłem od tego założenia, ale niekoniecznie też wiedziałem, jak mi to działa. No ja mam pszczoły ustawione, staram się w tej chwili mieć tak, że jak wstaje słońce, nie? To bije tu. Na te dwie ściany bije. Na tą wylotkową od razu, bo to wtedy pszczoły rychło wstają i tu, na ten bok. Z tego względu, że nie tempo na jeden bok, tylko na dwa boki, bo je fajniej grzeje, nie? Jest ta większa powierzchnia, która łapie słońce. To tak jak domy stawiają, nie? No i jak słońce nam idzie tutaj po tym wylotku, pędzi, tak tu po tym narożniku pędzi, nie? I wtedy jak zachodzi, no to wali na te dwie ściany, tylne, na tą i na tą. No i to tyle. No i uważam, że to jest najkorzystniejsze ustawienie pszczół w stosunku, że na słońce. Ludzie gadają, że to nic nie daje. No nic nie daje. Jak masz na takim miejscu, gdzie nie ma wzgórz, ani różnych takich rzeczy, że na środku pola to stoi, to może to mniej daje. No a jak te rodziny są bardzo silne, to to też nie ma takiego znaczenia, ale widzę na przykład, że rodziny, które były kapkę słabsze, to ja mam wrażenie, że to ma znaczenie to słońce troszeczkę, no bo one jednak od strony tego słońca robią ten czerw. No i jak damy im, że to słońce im trochę nie pomaga tego wszystkiego dogrzać, nie? No to wtedy tak, no to wtedy tak, nie? No, dobra. No to by było tyle, jeśli chodzi o ustawienie pszczół do słońca. Po prostu, no, tak to wygląda.